W ogóle plan na ten weekend był taki, żeby zostać w domu, coś og- poogarniać w domu, jakieś porządki i później posiedzieć po prostu w domu, bo pogoda, o, bo pogoda nie zapowiadała się tak, jak teraz wygląda. Miało padać cały czas. I właściwie ten plan taki był jeszcze wczoraj rano, jak wychodziłam do pracy. Mówiłam do Adriana, że zostajemy w domu w ten weekend. No ale plan się zmienił wczoraj po południu. Jak dzwoniłam po pracy do Adriana i mówi, idziemy jutro. Więc z, siedzie- z siedzenia w domu i sprzątania niestety nic nie wyszło. Chodzimy sobie po górach. Ech, ale fajnie. Tam ktoś jakieś karate odwala. A tutaj pięknie widać ten wodospad. Byliśmy tam kiedyś, pod tym wodospadem jest taka kawiarenka. Byliśmy tam kiedyś na herbatce. To był pierwszy raz, jak w ogóle tutaj przyjechaliśmy do Walii. I od tego czasu wzięło nas na wędrowanie po górach. Bardzo fajnie. O, tam w dole widać tą kawiarenkę, czy to jest jakiś hotel, pub. I obok parking, który, jak to Adriana określił, kosztuje sztabkę złota. My nie zaparkowaliśmy na tym parkingu. Kiedyś tam parkowaliśmy na godzinkę. Było bardzo drogo. Zaparkowaliśmy gdzieś tam przy drodze. Jakieś namioty mają. No i powoli zaczyna się wchodzenie pod górę. Fajnie, że nie pada. Takie mamy widoczki już piękne. Bardzo fajnie.
Tam w oddali za Adrianem widać nasz główny cel. Słoneczko pięknie świeci, lekki wiaterek wieje, koło nas płynie rzeczka. Nie spotkaliśmy jeszcze nikogo. Następny strumyczek przeskoczony, który słychać. Nie widać, ale słychać. Teraz tak, oryginalny plan był taki, żeby wejść najpierw na tą górę, przejść na ten szczyt, wrócić się i zejść tam inną drogą z tyłu. Więc musielibyśmy zacząć gdzieś tutaj. Ale że idziemy tą ścieżką, więc postanowiliśmy sobie, sprawdziliśmy na mapie, jest ścieżka tutaj, dołem i po tym stromym zboczu skoczymy na ten szczyt, hop siup, i potem przejdziemy sobie na ten. Tam może być troszkę stromo i trochę niebezpiecznie, ale spróbujemy. Fajnie wygląda. Doszliśmy do jeziorka. O, ktoś za nami idzie. Tutaj ktoś namiot ma rozbity. Podjedziemy tam. Taką mamy drogę. Troszeczkę podmokłą. Ale jesteśmy blisko tego jeziora, to dlatego. Bo tam ostatnio przez parę dni padało wszędzie. Ale pięknie. Zaczęły nam się małe przygody. Adrian się wpakował prawie po pas w wodę. Oczywiście nie było widać. Cały mokry. Ja poszłam naokoło, bo przecież ja bym wpadła po szyję.
I o to chodzi.
I teraz drałujemy ostro w górę. Zimno się zrobiło troszkę. I trochę stromo się zrobiło. O, odpoczynek? Ale fajnie. To była ostra wspinaczka. Ale wdrapaliśmy się, żeby zobaczyć taki widok. O matko, przepięknie. Przepięknie. Zaraz idziemy jeszcze tam kawałeczek na ten szczyt, żeby zaliczyć górkę. Potem następny. Super. Naprawdę super. Mieliście w Polsce upały, a tutaj przez parę dni lało. I dlatego jest tak mokro. To widać najbardziej tutaj właśnie. Bardzo, bardzo podmokłe tereny są. Każdy krok trzeba rozważyć.
Adrian już wpadł w błoto. I w ten sposób doszliśmy do miejsca, w którym będziemy nad tym wodospadem, który widzieliśmy na samym początku drogi. Nazywa się Pistyll Rhaeadr. Słychać go stąd. Zaraz zobaczymy, jak to tam wygląda. To jest jeden z największych wodospadów w Walii. No bardzo fajnie to wygląda. Ludzi tutaj bardzo dużo. Nic nie słychać. I tutaj pod tym pięknym wodospadem ścieżka, która dochodzi do tego pięknego domku, w którym można się napić herbaty, coś zjeść. Kasują jak, jak, jak za zboże, ale bardzo fajnie. W ogóle plan na ten weekend mieliśmy taki, żeby zostać... O, ale mnie prześwietliło.